Jest środa, 15 maja, Agnieszka Gierz, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. Oto, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Ponad 10 tysięcy odwiertów. Są konkrety w sprawie szybkiej kolei. Bez zmian prezydent powołał wiceprezydentów. Kto przejmie po nich mandat w Radzie Miasta? Ewakuacja mieszkańców. Nocny pożar przy ulicy Podmiejskiej. Tragedia podczas urlopu. Nie żyje mieszkanka naszego powiatu. Przy ratuszu powstaje kolejny duży pawilon restauracyjny. Nielegalne europlakaty. Kaliszobranie, czyli spacer z historią miasta. A oto szczegóły. Na szczeblu centralnym nowych decyzji nie ma, ale procedury ustalone wcześniej są w biegu. Jest zgoda na przeprowadzenie robót geologicznych pod budowę linii kolejowej numer 85, czyli Sieradz-Kalisz-Pleszew, która będzie częścią kolei dużych prędkości. Na wniosek Centralnego Portu Komunikacyjnego marszałek województwa wielkopolskiego zgodził się na przeprowadzenie ponad 10 tysięcy odwiertów na trasie przebiegu przyszłej kolei.
Marszałek województwa wielkopolskiego zatwierdził projekt robót geologicznych dla linii kolejowej nr 85 na odcinku Sieradz-Kalisz-Pleszew. Co to oznacza? To zgoda na wykonanie 10 654 otworów wiertniczych o głębokości od 3 do nawet 30 metrów i wprowadzeniu tam odpowiednich sond. W ten sposób pobrane będą próbki geologiczne, próbki wód podziemnych do badań laboratoryjnych, a na podstawie ich wyników zostanie wydana decyzja, czy tym konkretnym torem może przebiegać kolej. Kiedy dokonane zostaną takie odwierty, tego jeszcze nie wiadomo. Decyzja należy do wnioskodawcy, czyli spółki CPK. Wiadomo, że zgoda na tę pracę ważna jest do maja 2029 roku. Odwierty w tak dużej skali dokonane na obszarze czterech powiatów: sieradzkiego, kaliskiego, ostrowskiego i pleszewskiego, mimo że służą tylko do badania gruntu, jest sporą ingerencją w te tereny i budziły sprzeciw części zainteresowanych stron. Negatywną opinię w tej sprawie przedłożył m.in. burmistrz gminy i miasta Skalmierzyce. Wykonanie powyższych prac będzie wiązało się z wejściem w teren na pola rolników, prawdopodobnym zniszczeniem upraw, co wiąże się z obawami lokalnej społeczności, jak i zdecydowanym sprzeciwem co do samej inwestycji, czytamy w opinii burmistrza.
Swój sprzeciw oficjalnie zgłosili też mieszkańcy Wilkowyj pod Jarocinem. Znaczącym zagrożeniem jest bliski przebieg planowanej inwestycji w okolicach miejscowości Wilkowyj, gdzie znajduje się ujęcie wody pitnej dla mieszkańców gminy Jarocin. Stacja uzdatniania wody w Wilkowyjach zlokalizowana jest w bardzo bliskiej odległości od planowanego przebiegu KDP. W bliskiej odległości przebiega również linia połączeń sieci gazu dostarczanego mieszkańcom gminy Jarocin. Na terenach przeznaczonych pod inwestycje kolei dużych prędkości zaobserwować można różnorodne gatunki ptaków, twierdzą mieszkańcy powiatu jarocińskiego. W uzasadnieniu marszałka województwa wielkopolskiego czytamy jednak, że odwierty po zebraniu próbek badawczych zostaną zasypane, a same te badania nie są jednoznaczne z zatwierdzeniem tego konkretnego przebiegu KDP. Marszałek w tej inwestycji widzi też szansę rozwoju regionu w wielu ważnych społecznie aspektach. Planowana inwestycja w znacznym stopniu przyczyni się do ożywienia gospodarczego obszarów położonych przy projektowanej linii kolejowej, a uprzednio wykluczonych komunikacyjnie, przejęcie części ruchu z dróg krajowych i lokalnych, co spowoduje zmniejszenie ryzyka wypadków, ograniczenie emisji spalin i hałasu poprzez zastosowanie ekologicznych technologii i rozwiązań. W świetle wyżej wymienionych okoliczności marszałek województwa wielkopolskiego uznał, iż nadanie cytowanej decyzji rygoru natychmiastowej wykonywalności leży w interesie społecznym. Projekt CPK od początku budził wielkie emocje, również w Kaliszu. Po korektach w planowanym przebiegu kolei przez miasto protesty ucichły, a władze Kalisza podzielają argumenty marszałka województwa.
Jeżeli tą kolej wybudują i ta kolej minie Kalisz, nie będzie przystanka, to ja uważam, że to jest największa tragedia, jaka może być dla tego miasta. Nie mamy autostrady, nie mamy kolei, nie mamy dróg, nie będziemy nic. Wszyscy młodzi ludzie, którzy w tym mieście mieszkają, mogą pracować w Warszawie, Poznaniu, Łodzi, mieszkać tu, gdzie są tańsze mieszkania, nie będą mogli tego zrobić. Będą musieli stąd wyjechać.
Gorące dyskusje straciły emocjonalny charakter, ale większość polityków Koalicji Obywatelskiej nadal jest przeciwko CPK i kolei dużych prędkości, również tych z najwyższych kręgów decyzyjnych.
Te szprychy w ramach CPK to jeden z najgłupszej zrealizowanych pomysłów PiSu.
Decyzje administracyjne niejako z urzędowego rozpędu są podejmowane, ale najważniejsze decyzje o tym, czy w ogóle budować, czy zaniechać tego projektu, zależeć będą od polityków.
Prezydent Krystian Kinastowski powołał swoich zastępców. Zaskoczenia nie ma. Wiceprezydentami ponownie zostają Mateusz Podsadny i Grzegorz Kulawinek. W ich miejsce w Radzie Miasta wejdą dwie kobiety. Nie było to jednak tak oczywiste, bo w kuluarach toczyły się rozmowy dotyczące ewentualnej koalicji. Wiadomo, że zarówno klub Koalicji Obywatelskiej, jak i Prawa i Sprawiedliwości chciały mieć swojego przedstawiciela w zarządzie miasta. Tak się jednak nie stało.
Dla mnie od samego początku priorytetem było zachowanie prezydium tutaj miasta w niezmienionym kształcie. Uważam, że zwycięskiej drużyny się nie zmienia. Mieszkańcy wysoko ocenili jakby ten sposób, który my miastem tutaj zarządzamy. Ja uzyskałem bardzo dobry wynik, ale myślę, że ten wynik byłby niemożliwy, gdybym nie miał dobrego wsparcia u swoich zastępców i te poszczególne jakby płaszczyzny ich działań nie były tak odpowiednio prowadzone i zarządzane.
Za to stanowisko przewodniczącego Rady Miasta było do wzięcia. Prezydencki klub Koalicji Kaliskiej nie wystawił swojego kandydata. Przewodniczącym został Sławomir Lasiecki z PiSu, wiceprzewodniczącym Mirosław Gabrysiak z Koalicji Kaliskiej. Najprawdopodobniej na kolejnej sesji zostaną wybrani kolejni wiceprzewodniczący. Rządzący układ praktycznie się więc nie zmienia. Wiceprezydent Grzegorz Kulawinek odpowiada za środowisko i gospodarkę komunalną, edukację, kulturę, turystykę i sport. Podlegają mu także Biuro Cmentarza Komunalnego i Biuro Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt. Wiceprezydent Mateusz Podsadny sprawuje nadzór nad sprawami komunikacji związanymi z obsługą obywateli, czyli dowody osobiste, prawa jazdy, społecznymi i mieszkaniowymi. Podlegają mu Biuro Świadczeń Rodzinnych i Urząd Stanu Cywilnego. Miejsca urzędowania pozostają bez zmian. Wiceprezydent Kulawinek pracuje w ratuszu, natomiast wiceprezydent Podsadny w gmachu Urzędu Miasta przy ulicy Kościuszki. Miejsca wiceprezydentów w Radzie Miasta Kalisza zajmą Kamila Manuela Majewska, wieloletnia radna, i Karolina Skrzypczyńska, adwokatka debiutująca w Radzie. Ślubowanie złożą podczas najbliższej sesji Rady Miasta. Chwilę grozy przeżyli w nocy lokatorzy budynku wielorodzinnego przy ulicy Podmiejskiej. Jedno z pomieszczeń zaczęło się palić. Na miejsce skierowano 4 zastępy straży pożarnej. Ewakuowano 18 osób.
Do zdarzenia doszło w nocy z 14 na 15 maja. Około północy do stanowiska kierowania komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu wpłynęło zgłoszenie o pożarze budynku wielorodzinnym przy ulicy Podmiejskiej. Po dojeździe na miejsce potwierdziliśmy pożar w piwnicy. Ewakuowano 18 osób. Rozwinęła się akcja gaśnicza, w wyniku której pożar szybko udało się ugasić. Żadna z osób nie odniosła obrażeń, przekazała nam Kaliska Straż Pożarna. W akcji brały udział 4 zastępy Straży Pożarnej.
Tragiczne wieści napływają do nas z Włoch, a dokładnie z Palermo. W nocy z 11 na 12 maja śmiertelnie potrącona została tam 31-letnia mieszkanka powiatu kaliskiego. Miał to być dla niej i jej męża ostatni wieczór urlopu. Jak podają włoskie media, młoda kobieta została potrącona przez kierowcę Smarta. Początkowo kierowca uciekł z miejsca zdarzenia, ale następnego dnia sam zjawił się na komendzie policji. Podczas zdarzenia był pijany. Sprawę bada włoska policja. Rodzinie i najbliższym składamy najszczersze kondolencje. Po wielu miesiącach prac na głównym rynku restauratorzy w końcu mogą w pełni realizować swoją działalność. Plac przy ratuszu wypełniają letnie ogródki. Jedna z restauracji jest w trakcie tworzenia swojego pawilonu. Są też mniejsze z kwiatami i pamiątkami z Kalisza.
Jeden pawilon gastronomiczny, który jest częścią wyposażenia odnowionego głównego rynku, wynajmuje pierogarnia Stary Młyn. Kolejny stawiany jest na tyłach ratusza, ale jak się okazuje, przygotowuje go restauracja Piwnica Ratuszowa we własnym zakresie. Nieopodal stoją dwa mniejsze pawilony, w jednym kupimy kwiaty, a w drugim pamiątki i gadżety związane z Kaliszem. Przestrzeń dopełniają liczne ławki.
Pewnie, że się cieszę. Nowe pawilony, nowa wizja na rynek. Na pewno urozmaici to tutejsze miasto. Ściągnie też na pewno nowych turystów i osób, które mieszkają poza Kaliszem. Nic tylko się cieszyć, że miasto podjęło się zakupu tych pawilonów dla tutejszych sprzedawców.
Jest Pani zadowolona z tego, że tyle pawilonów tutaj powstaje na głównym rynku? Właśnie jest dostawiany jeszcze jeden.
Nie mam właściwie zdania na ten temat, bo i pamiątki potrzebne, i kwiaciarnia potrzebna, no i lody chyba tam rzemieślnicze mają być, także no niech sobie będą. A może więcej ludzi przyjdzie, może więcej turystów tu zawita do nas jeszcze bardziej na nasz rynek. Tylko rzeczywiście, żeby go nie zagracić.
No podoba mi się, to coraz ładniej się robi, także fajnie jest, ładnie. No, wygląda nieźle tutaj na pierwszy rzut oka. Także jest dosyć, dosyć ładnie.
Widać, że już główny rynek nabiera takich pozytywnych kształtów.
No już zaczyna tak, widać, że zaczyna tutaj ładnie tutaj to wszystko wyglądać.
Rynek zdobią lipy, które właśnie zaczęły kwitnąć. Do dojrzałych już drzew dołączyły 24 kolejne, na których wzrost trzeba będzie jeszcze trochę poczekać.
W ramach kampanii do Parlamentu Europejskiego w centrum miasta pojawiło się sporo plakatów wyborczych. Jak się okazuje, nie wszystkie z nich rozwieszone są legalnie, a co za tym idzie, zagrażają bezpieczeństwu w ruchu drogowym. W nieprawidłowy sposób umieszczone są głównie banery kandydata numer 2 na wielkopolskiej liście do Parlamentu Europejskiego Ryszarda Czarneckiego z PiSu. W tej sprawie działania podjęli już strażnicy miejscy i Zarząd Dróg Miejskich.
W Kaliszu, w centrum miasta, jeszcze przed weekendem majowym pojawiło się wiele plakatów wyborczych. Niestety niektóre z nich zostały umieszczone nielegalnie, inne w miejscach, które stwarzają zagrożenie dla pieszych i kierowców. Chodzi głównie o banery Ryszarda Czarneckiego z PiSu, kandydata numer 2 na wielkopolskiej liście do Parlamentu Europejskiego. Jego plakaty jakiś czas temu można było zobaczyć jeszcze na Alei Wojska Polskiego czy ulicy Podmiejskiej, w pasach drogowych oraz na skrzyżowaniach i w pobliżu przejść dla pieszych. Zarząd Dróg Miejskich w Kaliszu i Kaliska Straż Miejska podjęli w tej sprawie działania. Po interwencji wiele plakatów zniknęło z przestrzeni miejskiej, jednak wciąż są lokalizacje, gdzie materiały wyborcze są widoczne. Wśród nich to Most Trybunalski i Most Reformacki. Komitet Wyborczy Czarneckiego lub firma, która rozwiesiła banery w nielegalnych miejscach, musi je zdjąć. Jeśli tego nie zrobią, zrobią to drogowcy na koszt kandydata. W dalszej kolejności musi się liczyć także z karami, jakie naliczą zarządcy dróg. Przypadki niewłaściwego zamieszczenia materiałów wyborczych można zgłaszać policji, która w pierwszej kolejności stara się dotrzeć do komitetu wyborczego. Jeżeli okaże się, że baner faktycznie wpływa na bezpieczeństwo w ruchu drogowym, policja może wszcząć postępowanie w tej sprawie o wykroczenie.
Coraz ładniejsza pogoda może wielu z nas skłonić do wyjścia z domu i udania się na spacer, a najlepiej przecież łączyć przyjemne z pożytecznym. Tę samą zasadę wyznają uczestnicy Kaliszobrań, którzy podziwiają nie tylko Kalisz, ale i jego historię.
Nie będzie długi spacer, idziemy do przystani. Mniej więcej Borkiem Laskiem, nie ma tej pani, <laughs> Borkiem Laskiem i znajdziemy się przy, no dobra, Borek Lasek, no parkiem, jak powiem Paderewskiego, to nikt nie wiedzie, bo przecież, no, więc przy przystani i tam może będzie niespodzianka.
Kolejne spotkanie z cyklicznej serii Kaliszobrań odbyło się w minioną sobotę. Zorganizowane pod hasłem Posiedźmy sobie przy moście teatralnym, zadumajmy przy Rypinkowskim. Rozpoczęło się punktualnie o godzinie 12 przy schodkach widokowych wbudowanych w brzeg Prosny. Następnie spacerowicze przeszli parkiem Paderewskiego i udali się w stronę przystani. Jednak już od samego początku można było dowiedzieć się czegoś ciekawego.
Myślę, że zgadzacie się ze mną, Prosna zasługuje na to, żeby podejść do niej, żeby stworzyć nam warunki Relaksu nad tąże Prosną. No i tam jeden z projektów przewidywał, że one mogłyby się tu znaleźć, na tym odcinku od mostu tam do tego ryzalitu teatralnego. Plusem tego rozwiązania byłoby to, że na przykład wpatrywalibyśmy się w kasztan kwitnący i park, a nie w kamienicę, jak jest teraz, nie?
Seria Kaliszobrań ma bowiem charakter silnie gawędziarski. Polega na pokonaniu stosunkowo krótkiej trasy, powolnym tempem skupiając się na historii odwiedzanych miejsc oraz licznych anegdotach z nimi związanymi.
Podobno te ścięte kolumny w ogóle to trafiły, to nie były robione wówczas, tylko trafiły z cmentarza bodajże ewangelickiego chyba, któregoś cmentarza kaliskiego, który już istniał, pewnie ewangelickiego, no bo trzeba było Niemców ukarać, nie? Więc najładniejsze rzeczy wzięli stamtąd. A po drugie w czasie tutaj odnawiania tego odkryto tablicę, na której napis dotyczył jakiegoś żołnierza niemieckiego, który zginął w czasie I wojny światowej. No tu Rosjanie wykazali się pragmatyzmem i po prostu wykorzystali to, co mieli.
Inicjatywa może być dla znudzonych spacerami po Kaliszu dobrym sposobem na ponowne odwiedzenie znajomych miejsc i poznanie ich na nowo, od innej, ciekawszej strony. Kolejne Kaliszobranie już 22 czerwca.
Pogoda sprzyja więc spacerom, a prognozy na najbliższe dni są optymistyczne, choć wzmoże się siła wiatru. I to wszystko w naszym środowym spotkaniu. Bardzo dziękuję Państwu za wspólny czas. Życzę udanego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia. Widzimy się w piątek.